Był chłodny październikowy poranek w Warszawie, kiedy Zofia Kalinowska pchnęła wózek z malutkim Antosiem przez drzwi osiedlowego supermarketu. Mgła unosiła się nad brukiem ulicy Grochowskiej, a liście klonów wirujące w powietrzu przyklejały się do jej butów, wilgotne od nocnego deszczu. Miała dwadzieścia sześć lat, zmęczone oczy i serce, które biło z niepokojem o każdy grosz wydany tego dnia. W jednej ręce ściskała małą, nieco pogniecioną kopertę z kuponami, które zbierała od kilku tygodni, gazetki reklamowe, zniżki z internetu, ulotki rozdawane na przystankach. Wszystko po to, by starczyło na pieluchy, mleko i może słoiczek przecieru dla Antosia. Na karcie bankowej miała dokładnie trzydzieści siedem złotych i dwadzieścia groszy. Tyle zostało do końca miesiąca. W sklepie pachniało chlebem i płynem do podłóg. Zofia szybkim krokiem przeszła przez alejkę z przekąskami, mijając regały, które pamiętała niemal na pamięć. Jej plan był prosty. Najtańsze pieluchy, jedno mleko w proszku, ewentualnie mokre chusteczki, jeśli starczy. Zatrzymała się przed półką, wybierając paczkę, która miała największy rabat, i ruszyła w stronę kasy samoobsługowej. Ale tam coś nie zadziałało. Przepraszamy, kupon nie został przyjęty. Pojawił się komunikat na ekranie. Zofia poczuła falę ciepła w policzkach. Jeszcze raz zeskanowała kod. Nic. Kasa piszczała za każdym razem, a za nią zaczęła rosnąć kolejka. Westchnienia. Przesuwane koszyki. Ludzie zerkali. Nie z ciekawości, ale z irytacją. Wzięła głęboki wdech, próbując nie zemdleć ze wstydu. Antoś w wózku zaczął marudzić. Poczuła, że zaraz się rozpłacze, ale nie mogła. Nie tutaj. I wtedy usłyszała głos. Proszę wszystko zostawić na taśmie. Ja zapłacę. Odwróciła się gwałtownie. Stał tam mężczyzna, około czterdziestu lat, w prostym płaszczu, z torbą na ramię. Nic w jego wyglądzie nie krzyczało bogacz. Jego ton był spokojny, ale stanowczy. Ludzie z kolejki spojrzeli na niego, potem na nią. Zofia przez chwilę nie wiedziała, co powiedzieć. Nie, nie trzeba, ja po prostu coś usunę z koszyka, wymamrotała, próbując odzyskać kontrolę. Nie, naprawdę. Proszę, niech pani nie rezygnuje z niczego, powiedział, wkładając swoją kartę do terminala, zanim zdążyła zaprotestować. Chwilę później zakupy były zapakowane. Kasjerka skinęła głową, a on podał Zofii reklamówkę. Wiem, jak to jest. Nie trzeba nic mówić, dodał cicho i uśmiechnął się lekko. Zofia wciąż nie wiedziała, co myśleć. Miała ochotę zapytać, kim on jest, dlaczego to zrobił, ale coś w jego spojrzeniu podpowiadało, że nie oczekiwał wdzięczności. Po prostu pomógł. Jak się pan nazywa? Zapytała cicho jeszcze przy drzwiach.
Jakub, odpowiedział, nie zatrzymując się. Jakub Wroński. Imię coś jej mówiło. Dopiero kilka godzin później, kiedy usiadła przy kuchennym stole i wpisała to nazwisko w wyszukiwarkę, zrozumiała. To był prezes jednej z największych sieci aptek w kraju. Milioner. Człowiek z pierwszych stron gazet gospodarczych. Tymczasem ona, ona miała dług za czynsz i pustą lodówkę. Patrzyła przez okno na wieczorną Warszawę, gdzie tramwaje sunęły po torach jak świetliste węże. Myśli kotłowały się w głowie. Dlaczego on to zrobił? Co go do tego skłoniło? I dlaczego jej? Nie wiedziała jeszcze, że to spotkanie zmieni wszystko. Nazajutrz Zofia obudziła się wcześniej niż zwykle. Antoś spał jeszcze skulony w swoim łóżeczku, a na poduszce miał odbity wzorek od kocyka. Zofia stała przy oknie z kubkiem herbaty w dłoniach, patrząc na dziedziniec między blokami. Szare światło poranka malowało świat w odcieniach popiołu. Miała w głowie tylko jedno pytanie. Co teraz? Całą noc nie mogła przestać myśleć o Jakubie Wrońskim. Wpisała jego nazwisko do wyszukiwarki, przeczytała kilka artykułów, obejrzała wywiad z konferencji ekonomicznej. Był zupełnie innym człowiekiem niż się spodziewała. Nie arogancki, nie chłodny. W jego oczach była jakaś cisza, coś, co przypominało zmęczenie albo żal. Nie miała złudzeń. To był przypadek. Akt dobroci, który nic nie znaczył dla niego, a dla niej wszystko. Ale mimo to coś ją w nim intrygowało. Nie chciała niczego więcej. A jednak tego dnia musiała iść do pracy. Sklep zoologiczny, w którym pracowała trzy razy w tygodniu na umowie zlecenie, znajdował się na Saskiej Kępie. Szef był oschły, ale nie niemiły. Lubiła zwierzęta, lubiła porządek, ale godziny były nieregularne, a stawka ledwo wystarczała na przetrwanie. Zostawiła Antosia pod opieką sąsiadki, pani Marii, która zawsze miała coś do powiedzenia, ale kochała dzieci jak własne wnuki. Podczas przerwy na kawę Zofia znów zerknęła na telefon. Wciąż miała otwarty profil LinkedIn Jakuba Wrońskiego. I wtedy zobaczyła coś, co ją zaskoczyło. Ogłoszenie o programie społecznym dla samotnych rodziców, finansowanym przez jego fundację. Trwał nabór, pomoc żywieniowa, wsparcie prawne, szkolenia zawodowe, możliwość zatrudnienia. Serce Zofii zabiło mocniej. Wróciła do domu późnym popołudniem, a Antoś bawił się klockami na dywanie. Usiadła obok i przytuliła go mocno. Czuła się rozdarta. Nie chciała żebrać o litość, ale to nie była litość. To była szansa. Wieczorem, gdy Antoś zasnął, usiadła do starego laptopa i zaczęła pisać. Najpierw powoli, potem coraz szybciej. Opisała swoją sytuację bez patosu. Prawdę.
Dołączyła swoje dane, historię zawodową, dyplom z technikum, kursy, których nie mogła dokończyć przez ciążę. Wysłała formularz. Kliknęła wyślij i przez chwilę siedziała w ciszy, słysząc tylko tykanie zegara. Nie spodziewała się odpowiedzi, ale trzy dni później, w południe, dostała maila. Pani Zofio, dziękujemy za zgłoszenie. Chcielibyśmy zaprosić panią na rozmowę w siedzibie Fundacji Wroński. Prosimy o potwierdzenie obecności. Zamarła. Przeczytała wiadomość trzy razy, a potem znów. Tego samego wieczoru poprosiła panią Marię o pomoc z Antosiem. Wyciągnęła z szafy jedyną porządną bluzkę, którą miała. Uprasowała ją z takim namaszczeniem, jakby chodziło o wesele. W lustrze zobaczyła siebie, bladą, zmęczoną, ale z błyskiem nadziei w oczach. A ten błysk był nowy. Następnego dnia o ósmej rano wsiadła do tramwaju numer siedem. Miasto budziło się powoli. Ludzie z papierowymi kubkami kawy, dzieci z plecakami, starsi panowie z gazetami pod pachą. Jechała w milczeniu, trzymając się poręczy, jakby to była lina ratunkowa. Siedziba fundacji znajdowała się w nowoczesnym budynku przy ulicy Kruczej. Szklana fasada, recepcja z minimalistycznym wystrojem, spokojna muzyka w tle. Zofia podeszła do stanowiska. Dzień dobry, mam umówione spotkanie. Kalinowska Zofia. Recepcjonistka spojrzała na ekran. Tak, zapraszamy. Pokój numer siedem na trzecim piętrze. Ktoś panią odprowadzi. W windzie Zofia czuła, że serce bije jej w szyi. Dłonie miała wilgotne. Gdy drzwi się otworzyły, zobaczyła korytarz wyłożony jasnym drewnem. I wtedy usłyszała znajomy głos. Pani Zofia? Odwróciła się. To był on, Jakub Wroński. Tym razem w garniturze, ale z tym samym spokojnym wyrazem twarzy. Uśmiechnął się lekko. Cieszę się, że pani przyszła. Zofia nie wiedziała, czy to sen, czy rzeczywistość, ale wiedziała jedno. Coś się właśnie zaczynało. Pokój numer siedem był cichy i jasny. Zofia usiadła na krześle naprzeciwko dużego biurka z matowego drewna. Przez chwilę nie mogła oderwać wzroku od Jakuba. Był spokojny, skupiony, ale zupełnie inny niż ludzie, których znała z wyższych sfer. Nie było w nim dystansu. Nie patrzył na nią z góry. Miał w sobie ciepło, jakiego się nie spodziewała. Chciałem porozmawiać z panią osobiście, zaczął. Przeczytałem pani zgłoszenie.
I poznałem panią przy kasie. Nie zapomnę tej chwili. Zofia przełknęła ślinę. Nie wiedziała, co powiedzieć. Czuła się, jakby ktoś otworzył drzwi do świata, który do tej pory widziała tylko przez szybę. Nie wiem, co powiedzieć, wyszeptała. To wszystko jest dla mnie trochę nierealne. Jakub uśmiechnął się lekko. Nie musi pani nic mówić. Chciałem tylko wiedzieć, czego pani naprawdę potrzebuje. Nie jako beneficjentka programu, jako człowiek. To pytanie zbiło ją z tropu. Czego potrzebuje? Dachu nad głową? Pieniędzy? Spokoju? Bezpieczeństwa dla Antosia? Była tak przyzwyczajona do walki o przetrwanie, że zapomniała, jak się rozmawia o potrzebach, które nie są związane z rachunkami. Potrzebuję szansy, powiedziała w końcu, cicho, ale pewnie. Nie jałmużny. Chcę pracować. Chcę być niezależna. Chcę, żeby mój syn wiedział, że mama się nie poddała. Jakub skinął głową. Przez chwilę panowała cisza. Potem sięgnął po teczkę i wyjął z niej dokument. Mam tu propozycję, tam powiedział. Nasza fundacja współpracuje z centrum szkoleniowym, które prowadzi kursy dla przyszłych koordynatorów społecznych. Chcemy zaprosić panią do udziału w programie. Trzy miesiące szkolenia, potem płatny staż. Jeśli się pani sprawdzi, zatrudnienie. Zofia czuła, że serce bije jej z prędkością światła. I to wszystko naprawdę? Nie trzeba niczego oddać? Nie. Ale muszę zapytać, czy jest pani gotowa zawalczyć o siebie. To będzie trudne. Trzeba będzie godzić obowiązki matki, naukę i pracę. Nie będzie łatwo. Ale my pani w tym pomożemy. Zofia kiwnęła głową. Tak, jestem gotowa. Wyszła z budynku z głową uniesioną wyżej niż zwykle. Na ulicy ludzie mijali ją bez słowa, zajęci swoimi sprawami, ale dla niej wszystko wyglądało inaczej. Nawet szary bruk wydawał się jaśniejszy. Kilka dni później rozpoczęła kurs. Siedziała w sali z innymi kobietami, jedne po przejściach, inne młode i zagubione, ale wszystkie z jednym celem – zacząć od nowa. Były wykłady, ćwiczenia praktyczne, warsztaty z komunikacji, a nawet zajęcia z prawa pracy. Dni były długie, a wieczory krótkie. Antoś częściej zostawał u pani Marii. Czasem płakał, gdy wychodziła, ale Zofia wiedziała, że to wszystko dla niego. Z czasem zaczęła poznawać inne kobiety z kursu. Jedną z nich była Natalia, rozwiedziona matka dwójki dzieci, która wcześniej pracowała w korporacji, aż mąż zostawił ją z długami. Zofia i Natalia szybko się zaprzyjaźniły. Wymieniały się opieką nad dziećmi, wspierały podczas zajęć, razem śmiały się i płakały.
W tym czasie Jakub odwiedzał kurs raz w tygodniu. Nigdy nie stawiał się w roli prezesa. Siadał z nimi przy stoliku, słuchał. Zofia zauważyła, że traktuje każdą z kobiet z taką samą uwagą, bez fałszywej troski. Był obecny, autentyczny. Któregoś dnia po zajęciach Zofia została dłużej, żeby pomóc prowadzącej posprzątać salę. Gdy wychodziła, natknęła się na Jakuba w korytarzu. Zostanie pani na chwilę? Zapytał. Usiedli w holu. Było późno. Światła fluorescencyjne odbijały się od kafelków, a w powietrzu unosił się zapach kawy z automatu. Pani Zofio, zaczął Jakub. Nie chcę, żeby to zabrzmiało dziwnie, ale cieszę się, że pani tu jest. Nie tylko jako uczestniczka, jako człowiek. Przypomniała mi pani, po co to wszystko robimy. Zofia spojrzała na niego zdziwiona. Ja? Ale przecież to pan pomógł mnie. To działa w obie strony, odpowiedział z uśmiechem. W tej jednej chwili Zofia poczuła coś więcej. Coś, czego nie chciała jeszcze nazywać. Ale wiedziała, że ich relacja staje się coraz głębsza i coraz bardziej osobista. Mijały tygodnie. Warszawa tonęła w listopadowej szarości, a ulice coraz częściej spowijała wilgotna mgła. Ale w życiu Zofii coś się rozjaśniało. Kurs dobiegał końca. Uczyła się jak nigdy dotąd, chłonęła wiedzę, notowała, zadawała pytania. Była jedną z najlepszych uczestniczek. Prowadzący to widzieli. Inne kobiety ją wspierały. Natalia często powtarzała: Zosia, ty naprawdę jesteś stworzona do pracy z ludźmi. Masz w sobie coś, co daje innym siłę. Jakub nadal pojawiał się raz w tygodniu, siadał wśród nich jak równy z równymi. Ale coś się zmieniło. Między nim a Zofią zaczęły pojawiać się krótkie rozmowy po zajęciach. Czasem o książkach, czasem o dzieciństwie, czasem o milczeniu, którego oboje dobrze znali. Pewnego popołudnia, gdy wychodziła z kursu, zastała go czekającego na zewnątrz. Padał drobny deszcz, typowy dla listopada. Miał na sobie ten sam prosty płaszcz, który nosił w dniu, gdy pierwszy raz się spotkali. Odwiozę panią, powiedział. Naprawdę nie trzeba... Zaczęła, ale coś w jego spojrzeniu powstrzymało ją. Dobrze. W samochodzie panowała cisza. Warszawskie ulice były zatłoczone. Ludzie wracali z pracy, z zakupów, z życia. Zofia patrzyła przez okno, czując napięcie między nimi, delikatne, ale rosnące. Wreszcie Jakub przerwał ciszę. Wiem, że może to brzmieć nieodpowiednio, ale myślę o pani częściej niż powinienem. Zofia zamarła. Jakub, ja nie wiem, co powiedzieć. Nic nie musisz mówić. Wiem, że to nie miejsce, nie czas, ale jestem człowiekiem. I z każdym dniem coraz trudniej mi to ignorować.
Zofia poczuła, jak serce bije jej mocniej. Nie była gotowa. Nie po wszystkim, co przeszła. A jednak nie chciała wysiadać z tego samochodu. Po chwili milczenia powiedziała tylko: to wszystko mnie przerasta, ale nie boję się. Nie rozmawiali o tym więcej. Następnego dnia wszystko wróciło do normy. Kurs, ćwiczenia. Antoś, który nauczył się nowego słowa, tramwaj. Ale Zofia czuła, że coś w niej się zmieniło. I w nim też. Na zakończenie programu każda uczestniczka miała wygłosić krótką prezentację o tym, czego się nauczyła i jak chce wykorzystać tę wiedzę. Zofia pisała swoje przemówienie przez kilka nocy. Nie chciała mówić ogólnikami. Chciała być szczera. W dniu prezentacji sala była pełna. Byli prowadzący, pracownicy fundacji, kilka osób z mediów. Jakub siedział z tyłu jak zwykle skromnie, w cieniu. Zofia stanęła przed mikrofonem. Miała na sobie prostą sukienkę, związała włosy, a w dłoniach trzymała notatki, których i tak nie czytała. Nazywam się Zofia Kalinowska. Jestem mamą Antosia, samotną matką. I przez ostatni rok myślałam, że nic dobrego już mnie w życiu nie spotka, że będzie tylko walka, że będę się wstydzić za siebie przy kasie, za swoje ubrania, za to, że nie mam oszczędności. Ale dzisiaj stoję tutaj i mogę powiedzieć, że zyskałam coś, czego nie kupi się w sklepie. Godność, nadzieję i ludzi, którzy wierzą we mnie, nawet kiedy ja sama w siebie nie wierzyłam. Sala zamilkła. Potem rozległy się brawa. Jakub patrzył na nią przez chwilę, nie bijąc braw, tylko wstając powoli. Ich spojrzenia się spotkały. Po uroczystości, kiedy wszyscy gratulowali sobie nawzajem, Zofia podeszła do niego. Nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie pan. Jakub pokręcił głową. Nie, byłaby pani. To pani się nie poddała. Ja tylko stałem w kolejce za właściwą osobą. Uśmiechnęli się do siebie. Ten uśmiech trwał dłużej niż powinien. Kilka dni później Zofia otrzymała maila z informacją, że została przyjęta na staż w fundacji. Miała pracować przy projekcie wsparcia lokalnych rodzin. To było coś więcej niż praca. To było poczucie, że w końcu jest potrzebna. Wracając do domu, kupiła kawałek ciasta. Antoś uwielbiał sernik. Usiadła z nim przy stole i powiedziała: wiesz, Antosiu, mama zaczyna nowy rozdział. I ty też. Nie wiedziała jeszcze, dokąd to wszystko ją zaprowadzi, ale po raz pierwszy od bardzo dawna nie czuła lęku. Grudniowe niebo nad Warszawą było ciężkie od chmur. Świąteczne lampki zaczęły pojawiać się w oknach kamienic, a na placu zamkowym montowano choinkę. Miasto szykowało się na Boże Narodzenie, ale dla Zofii to był czas refleksji. Pierwszy raz od lat nie czuła pustki. Jej życie zmieniło się nie do poznania.
Od kilku tygodni pracowała w fundacji jako asystentka koordynatora projektu. Miała swój identyfikator, służbowy adres e-mail i ludzi, którzy liczyli na jej zaangażowanie. Codziennie pomagała innym rodzinom. Odbierała telefony od matek szukających wsparcia, prowadziła dokumentację, kontaktowała się z lokalnymi ośrodkami pomocy i robiła to z dumą. Natalia, jej przyjaciółka z kursu, również została zatrudniona. Razem stanowiły zgrany zespół. Śmiały się z rzeczy, które wcześniej doprowadzały je do łez. Codzienność była nadal trudna, ale już nie przytłaczająca. Antoś rozwinął się błyskawicznie. Mówił pełnymi zdaniami, rysował coraz lepiej i każdego dnia czekał na mamę z nowym pytaniem. Zofia zabrała go pewnego dnia na lodowisko przy Pałacu Kultury. Stała z boku z kubkiem kakao i patrzyła, jak się śmieje, próbując utrzymać równowagę. Była dumna, nie tylko z niego, z siebie też. A Jakub? Ich relacja dojrzewała powoli. Nie było wielkich gestów ani deklaracji, ale z czasem coraz częściej wychodzili razem po pracy, na spacer, na kawę, czasem tylko, żeby porozmawiać. Jakub opowiedział jej o swoim dzieciństwie. O matce, która wychowywała go samotnie, walcząc o każdy dzień tak jak ona. O tym, jak obiecał sobie, że kiedyś zrobi coś, żeby kobiety takie jak jego mama i Zofia nie były same. Nie było w nim litości. Był szacunek i coś więcej. Tuż przed świętami Zofia została zaproszona na coroczne spotkanie wigilijne fundacji. Miała wręczyć nagrodę jednej z nowych uczestniczek programu, kobiecie, która przeszła bardzo trudną drogę. To miała być symboliczna chwila. Wieczór był wyjątkowy. Sala udekorowana była światełkami, w tle grała cicho muzyka klasyczna, a w powietrzu unosił się zapach pierników. Zofia stanęła przed mikrofonem. Nie bała się już mówić do ludzi. Jeszcze rok temu nie wyobrażałam sobie, że będę stała w takim miejscu, mówiąc takie słowa, zaczęła. Ale dziś wiem, że zmiana jest możliwa. Wystarczy jeden gest, jedna osoba, która nie odwróci wzroku i wiara w siebie, w drugiego człowieka. Publiczność nagrodziła ją oklaskami. Jakub stał w cieniu jak zawsze, ale tym razem podszedł do niej, gdy zgasły światła. Chciałbym ci coś pokazać, powiedział. Wyszli na zewnątrz. Miasto błyszczało od świateł. Po drugiej stronie ulicy na rogu stał mały lokal. Jakub otworzył drzwi. To będzie nowy punkt wsparcia dla samotnych rodziców. Chcę, żebyś go prowadziła. Zofia spojrzała na niego z niedowierzaniem. Ja? Nikt inny się do tego nie nadaje bardziej.
Podeszła do okna lokalu. W środku były jeszcze puste półki, kilka krzeseł, biurko. Ale w wyobraźni widziała już ludzi. Kobiety z dziećmi, pomocne dłonie, nadzieję. Odwróciła się do niego. To wszystko dzięki tobie. Nie, to twoja droga. Ja tylko byłem na skrzyżowaniu. Przez chwilę milczeli. Światło latarni odbijało się w jego oczach. Potem ujął jej dłoń. Nieśmiało, delikatnie. I Zofia nie cofnęła się. Tego wieczoru, wracając do domu, Zofia patrzyła przez okno autobusu na zimowe warszawskie ulice. W głowie miała słowa, które sama wypowiedziała. O jednym geście, który może wszystko zmienić. Bo czasem największe zmiany zaczynają się od najmniejszych momentów. Od pakietu pieluch, od kuponów. Od obcego głosu, który mówi: wszystko na mój rachunek. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw subskrypcję, to dla nas naprawdę ważne. I napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Chcemy cię poznać.